Um, hej. I to jest taki filmik niedługowy. Tak jakby, bo długo nie było filmików. No i dziewczyny mnie poprosiły, żebym nagrała filmik z przeprosinami, że wszystkie przepraszamy. E, Natalka powiedziała, nie wiem co. E, I tak było, ale nie za bardzo się coś zmieniło, przynajmniej z e, dziewczynami, bo ze mną się stało to, że ścięłam włosy. A może niektórzy mnie za to nie znienawidzą, jak w polskiej szkole na pewno. Ale nie tylko w polskiej szkole mnie za to nienawidzą, nie wiem czemu, no. Ja, jakby nigdy nie widzieli mnie w krótkich włosach. No bo nie widzieli. <laughs> Trudno. Um, to moja pecha. Um, um, co mogę powiedzieć, że byłam w Polsce za dwa tygodnie mi się urodzi koń. Nutella razem z Natalką wymyśli, yy, znaczy, yy, no razem z Natalką postanowiliśmy, że mój koń będzie się tak nazywał. Bardzo pomysłowe, mi się też bardzo spodobało. I um, nie wiem, co może jeszcze powiedzieć. Mogę zrobić mini pokaz moich ubrań. To jest nowa, przedwczoraj kupiona bluza z Kermitem. Jedyne dwadzieścia pięć euro, więc nie tak dużo. Um, spodnie to jeansowe i kupione dwa miesiące temu właściwie. Z takim paskiem do kompletu było. Um, no. Nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć. To był taki zwykły filmik, taki z głupotami. <laughs> Naprawdę. Z głupotami, bo nie, bo nie wiem, co ja miałam nagrać w ogóle w tym filmiku. Nie wiem. Dlatego to taki filmik taki niedługowy. Krótki taki. W ogóle nie wiem, co powiedzieć. Mogę wam pokazać moje stare <laughs> rysunki. To mogę wam pokazać. Czekajcie. Światło na mnie. Rosi światło, światło. Jutro będzie BezSens. Obiecuję wam, że jutro będzie BezSens. Dobrze? Obiecuję. Nie obiecuję, że będzie baranek show, ale obiecuję, że będzie BezSens. Obiecuję. <laughs> O!
Nie wiem, co mam z wami zrobić, więc dlatego pokazuję wam rys- rysunki. Tu są, tu jest świnia. Światło. A tu myszka. Tu lew. A lew. Czekajcie, bo ja nie wiem to. A zresztą. Dobra. Um, to już wam pokazałam. Nie, tego wam nie pokażę. A tu jest taka owieczka. Tu jest taka wiewiórka. I to wszystko. Co mogę powiedzieć? Albo i nie. Zresztą. Chomik. Piesek, piesek. Ja naprawdę nie wiem, co mam z wami zrobić. Też muszę. Kwiatki. Co? A, a tu Natalka. <laughs> Przepraszam, muszę to pokazać. Natalka. Oto twoje cię. Przepraszam. Coś mnie wzięło, przepraszam. Dziewczynka. A jakie oczy. Przepraszam. A to pokażę wam płytę! Uuu, płyta. Co wam mogę jeszcze pokazać? Wiem, nagrywam z laptopa. Z kamery internetowej od YouTube'a, bo nie chce mi się nagrywać z kamerki internetowej w laptopie. Mogę wam powiedzieć, co dzisiaj jest. Będzie mężczyzn. Dobra, mam tu kalendarzyk. Darzyk, darzyk, darzyk. To już kwiecień. Co? Mm. Dzisiaj dzień mężczyzn, bo dzisiaj jest dziesiąty. A jutro dzień sołtysa. dwudziestego pierwszego marca, pierwszy dzień wiosny. Trzeba będzie marzannę topić. Światowy dzień lasu. Będziemy podlewać kwiatki. Co ja mówię? Kwiatki, drzewa raczej. Ale okej.
Um, Lady Gaga ma urodziny dwudziestego ósmego, a dwudziestego siódmego Jessie J. A to są prawdziwe linki do gwiazd. Tu jest tak, do Seleny Gomez, Justin Bieber, kto by go chciał mieć na Facebooku, nie wiem. Do Miley Cyrus, do Dody, do Rihanny, do Adele, do Bruno Marsa, do Jessie J, do Lady Gagi, do Kristen Stewart, do Emmy Watson, do Kela Lutza, Cory Monteith, Nikki Reeda, um, Dawi-, Davida Guetty, Jamesa Malsowa, Dylana Sprouse'a, e, Greg Sulkina, coś takiego, Ian Somerhalder Dagger, nie znam, Ewy Farny, Nialla Hora, Horana, Demi Lovato, do Michała Szpaka. Kto by go chciał mieć na Facebooku albo Twitterze, nie rozumiem. E, Red, e, L M F A O, um, Zendaya Coleman, Bella Thorne, e, Horanto Strabek i Maciek Musiał. Uuu, kocham go. I zaprosiłam już Maćka Musiał, Rihannę, Adele i The Tame. Ewę Farnę. I zaprosiłam, ale na Twittera nie mam. Jak, jakbyście chcieli, y, wiedzieć czyjeś z nich, to powiedzcie mi, to ja wam napiszę. Jakiś tam link. Dobra, to już trwa siedem minut. Mam nadzieję, że już wam przy... Mam nadzieję, że nie przynudzam. Dobra. Mogę wam pokazać książkę, którą czytam. To już trzeci ten tom. Bardzo ciekawa książka, ale już wam nie opowiem, bo to trwa już osiem minut ten filmik. trzy, cztery, pięć, sześć, mniejsza z tym. Pa, pa!